Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie w tym sakramencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Stąd Duchu Święty, przemień nasze serca, naucz nas stąpać drogami zbawienia. Uwielbiamy Cię, wysławiamy. Ty jesteś naszą mocą. Prosimy, otwórz nasze serca, byśmy rozpoznali mądrość, którą nam zostawiasz w Słowie Bożym. Stolico mądrości, módl się za nami. Rozważając pierwsze czytanie z dzisiejszej liturgii Słowa, z Księgi Wyjścia, zadajmy sobie pytanie najpierw, co Pan Bóg mówi w tym tekście. W owych dniach mówi Pan Bóg wszystkie te słowa: ja jestem Pan Bóg wasz, który cię wywiódł z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Nie będziesz miał cudzych bogów obok mnie. Nie będziesz czynił żadnej rzeźby, żadnego obrazu tego, co jest na niebie wysoko, ani tego, co jest nisko, ani tego, co jest w wodach pod ziemią. Nie będziesz mu oddawał im pokłonu, nie będziesz im służył, ponieważ ja, Pan Bóg Twój, jestem Bogiem zazdrosnym, który karze występek ojców na synach do trzeciego i czwartego pokolenia względem tych, którzy mnie nienawidzą. Okazuję zaś łaskę aż do tysiącznego pokolenia tym, którzy mnie miłują i strzegą moich przykazań.
Nie będziesz wzywał imienia Pana Boga Twego do czczych rzeczy, gdyż Pan nie pozostawi bezkarnie tego, który wzywa Jego imienia do czczych rzeczy. Pamiętaj o dniu szabatu, aby go uświęcić. Sześć dni będziesz pracować, wykonywać wszystkie Twe zajęcia. Dzień zaś siódmy jest szabatem ku czci Twego Boga, Pana. Nie możesz przeto w dniu tym wykonywać żadnej pracy, ani ty sam, ani twój syn, ani twoja córka, ani twój niewolnik, ani twoja niewolnica, ani twoje bydło, ani cudzoziemiec, który mieszka wśród twych bram. Bo sześciu, po sześciu dniach uczynił Pan niebo, ziemię, morze oraz wszystko, co jest na nich. W siódmym zaś dniu odpoczął. Dlatego pobłogosławił Pan dzień szabatu, uznał go za święty. Czcij ojca Twego i matkę Twoją, abyś długo żył na ziemi, którą Twój Bóg Pan da Tobie. Nie będziesz zabijał, nie będziesz cudzołożył, nie będziesz kradł, nie będziesz mówił przeciw bliźniemu Twemu kłamstwa jako świadek. Nie będziesz pożądał domu bliźniego swego, nie będziesz pożądał żony bliźniego Twego, ani jego niewolnika, ani jego niewolnicy, ani jego wołu, ani jego osłu, ani żadnej rzeczy, która należy do bliźniego Twego. Widzimy w tekście wydarzenie, które ma miejsce po zawarciu przymierza, w czasie, gdy Bóg naród swój prowadzi przez pustynię, gdy to już jest wiadomo, nie naród faraona, ale Bóg jest ich królem. On jest ich Panem, zawarł z nimi przymierze i teraz rysuje przed nimi drogę tego przymierza, sposób życia tym przymierzem, po to, aby później wybudować przybytek, miejsce przebywania Boga z nimi. To jest droga duchowego rozwoju, którą prowadzi Pan swój lud, a więc zawiera z nimi przymierze, wchodzi z nimi związek, sojusz, niejako zawiera z nimi małżeństwo. A następnie po tej obietnicy, że On będzie ich Bogiem, a oni będą Jego narodem, opowiada im, uczy ich, jak zachować tą jedność z Nim. Po to, aby rzeczywiście ta Boża obecność wśród nich stała się rzeczywistością, aby imię Pana spoczywało na tronie w świątyni, w miejscu najświętszym. Ta nowa forma bliskości Bożej, Bóg między nimi.
W dzisiejszym tekście mamy przed sobą dekalog, który można podzielić na trzy części. Pierwsza część mówiąca o Bożym działaniu w życiu narodu. Następnie druga część mówiąca o relacji do Boga, o miłości do Boga, o walce o miłość do Boga, o trosce, żeby tej miłości nie zdeptać. I trzecia część dekalogu mówiąca o tym, żeby nie zmarnować miłości do brata, który jest także dzieckiem Bożym, także jest uczestnikiem przymierza. A więc Pan mówi w dzisiejszym czytaniu do Żydów, ale także i do nas, żeby sobie przypomnieć Jego dzieła, jakie uczynił wobec nas, żeby spróbować odnowić to, co niszczy relacje z Nim, zmienić, nawrócić, wyprostować, a także odnowić, wyczyścić, zmienić, nawrócić się z tego, co burzy relacje z braćmi. I gdy już wiemy, jakie jest przesłanie tego tekstu, spoglądamy do niego jeszcze raz z myślą, co ten tekst mówi do mnie. Co Bóg do mnie mówi. Oczywiście współczesny czytelnik tego tekstu to dziecko Nowego Przymierza. My zawarliśmy z Bogiem przymierze w Chrzcie Świętym. Jesteśmy więc zanurzeni w relacji innej, głębszej. Gdy więc wspominamy, co Bóg zrobił, gdy czytamy te pierwsze słowa dzisiejszego czytania w Starym Testamencie, ja jestem Pan Bóg Twój, który cię wywiódł z ziemi egipskiej, z domu niewoli, to słyszymy nowe wyznanie. Ja jestem Pan Bóg Twój, który cię wywiódł z krainy śmierci i grzechu, który cię wyprowadziłem przez krzyż swój, mękę, śmierć i zmartwychwstanie do bycia nowym człowiekiem. Uczyniłem cię wyzwolonym. Zawarłem z tobie, z tobą przymierze miłości. Obdarzyłem cię kluczami do życia wiecznego. Wszystkie twoje grzechy wziąłem na siebie. A więc czytamy ten tekst jako dzieci nowej Paschy. Niemniej niezwykle ważne to jest w budowaniu naszej relacji z Panem Bogiem i w odnawianiu jej, żeby sobie uświadomić, co Bóg dla mnie osobiście robi.
I warto sobie to pytanie zadać, na ile czas Wielkiego Postu, rozważanie męki Pańskiej, wpatrywanie się w Jego zwycięstwo nad śmiercią, grzechem, a więc także przyglądanie się, co to jest śmierć, przemijalność, cierpienie i wpatrywanie się, co to jest grzech, czyli to coś, co zabija miłość. Na ile ta refleksja we mnie jest prawdziwa, świadoma, obecna. Na ile wzbudzam w Wielkim Poście w sobie nową świadomość bycia wyzwolonym. Jesteśmy już blisko świąt wielkanocnych. Jeszcze cztery tygodnie i będziemy śpiewać radosne Alleluja. Czy w moim sercu już wzrasta zachwyt nad tym, jak Bóg mnie wyzwolił? Czy już widzę swoje słabości, mrok swojego życia bez Niego i cieszę się, że się odbyło to, co się odbyło dwa tysiące lat temu w grobie zmartwychwstania Pańskiego. To jest początek rozważania naszego nad dekalogiem, nad naszym przymierzem z Bogiem, bo bez tej świadomości będziemy się ciągle borykać wokół pytania, co robię, co nie robię, wokół siebie samych będziemy się kręcić. Drugą część tego dekalogu czytamy w świetle Nowego Testamentu i pytamy się, tak jak Pan Bóg pytał się Żydów o ich relację do Niego. Także my czytamy ten tekst w tym kontekście. Czy Pan Bóg jest pierwszy w moim życiu? Czy Jemu służę? Czy mam świadomość, że On nie jest Bogiem, którego miłość można dzielić z innymi bogami, bo innych ojców nie ma, innych bogów nie ma? Czy pamiętam, że On jest sędzią, który wziął na siebie mój grzech i odnoszę się z szacunkiem i wdzięcznością do tego Jego pełnego miłosierdzia aktu wobec mnie? Czy mam szacunek dla tego, co święte, tym bardziej, że jako chrześcijanie dostaliśmy dostęp o wiele większy niż Żydzi, bo nie tylko możemy przybliżyć się do świątyni, ale nasze serce jest świątynią realnego przebywania Boga. Nie tylko możemy słuchać, jak kapłan raz w roku powie imię Jahwe, ale Jego imię wydobywa się w naszych sercach z rytmem każdego uderzenia serca.
On nam się objawił, pokazał nam swoje imię, Jahwe, jaki zbawia, Jezus Chrystus. Widzimy prawdę o Nim. Co robimy z tą tajemnicą bliskości świętego Boga? Czy potrafimy uszanować Komunię Świętą? Czy ją przyjmujemy bez grzechu ciężkiego? Czy jesteśmy zachwyceni tym darem i z byle powodu nie rezygnujemy z Komunii Świętej? Czy nie lekceważymy słowa, które Pan nam przyniósł osobiście, stąpiwszy z nieba, jak jakiejś nudnej książki ze starymi baśniami? Czy nie lekceważymy łaski Jego pełnej, prawdziwej obecności w czasie mszy świętej? Czy nie, czy nie lekceważymy łaski uświęcającej, w której chce Pan, abyśmy byli, abyśmy dbali o to, aby nie mieć grzechu ciężkiego, aby z Nim przebywać? I w końcu trzecia przestrzeń relacji z Bogiem, trzecia przestrzeń realizowania przymierza w moim życiu, a więc moje wspominanie o tym, co On dla mnie zrobił i uświadomienie sobie, że to On dla mnie zrobił, umarł, zmartwychwstał, przeszedł przez krzyż, zesłał Ducha Świętego. Po uświadomieniu sobie, że to On jest tym świętym Bogiem w moim życiu, nie gdzieś daleko w Jerozolimie czy w dłoniach kapłanów, ale w moim sercu, w moich wyborach, w moich postawach. To trzecia wielka sprawa w Nowym Testamencie jeszcze szerzej pokazana w przymierzu, które my zawarliśmy, bo przecież pamiętamy, że Pan powiedział: wszystko, co uczyniliście jednemu z najmniejszych moich, mnie się uczynili. A więc Pan chce, abyśmy nie zabijali, nie, cudzo, nie cudzołożyli, abyśmy czcili rodziców, abyśmy nie świadczyli fałszywie, abyśmy nie pożądali żony bliźniego swego, ani żadnej rzeczy, która jego jest, abyśmy nie kradli. Dlatego, że gdy tak robimy, to Jego ranimy. A więc jaka jest moja relacja z bliźnimi? Jak widzę Jezusa w drugim człowieku? Jak kocham Jezusa w drugim człowieku? Wielki Post jest też czasem nawrócenia, a więc co mogę zmienić? Który z tych grzechów bagatelizuję, myśląc, że to Jezusa nie tak bardzo boli, lub po prostu udając, że to Jezusa i nikogo nie dotyczy.
W trzeciej części naszego rozmyślania jeszcze raz przypominamy sobie, co Pan Bóg mówi w tekście, co Pan Bóg mówi do mnie i próbujemy znaleźć także dla siebie jakieś indywidualne wskazania, postanowienia, napomnienia, słowa otuchy i zachęty. Jeszcze raz więc przeczytajmy tekst, ale czytajmy go właśnie z taką myślą, jak ja to mogę zrealizować w życiu, w której z tych spraw Pan Bóg mówi, dobrze robisz, tego się trzymaj, a którą z tych spraw Pan Bóg mówi, dobrze robisz, w dobrym jesteś kierunku, ale podkoryguj albo poszukaj nowej metody, żeby to pełniej realizować. W owych dniach mówi Pan Bóg wszystkie te słowa. Ja jestem Pan Bóg Twój, który cię wywiódł z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Nie będziesz miał cudzych bogów oprócz mnie. Nie będziesz czynił żadnej rzeźby, ani żadnego obrazu tego, co jest na niebie wysoko, ani tego, co jest nisko, ani tego, co jest w wodach pod ziemią. Nie będziesz oddawał im pokłonu, nie będziesz im służył, ponieważ ja, Pan Bóg Twój, jestem Bogiem zazdrosnym, który karze występek ludu na synach do trzeciego i czwartego pokolenia względem tych, którzy mnie nienawidzą. Okazuję zaś łaskę aż do tysiącznego pokolenia tym, którzy mnie miłują i strzegą moich przykazań. Nie będziesz wzywał imienia Pana Boga Twego do czczych rzeczy, gdyż Pan nie pozostawi bezkarnie tego, który wzywa Jego imienia do czczych rzeczy. Pamiętaj o dniu szabatu, aby go uświęcić. Sześć dni będziesz pracować, wykonywać wszystkie Twe zajęcia. Dzień zaś siódmy jest szabatem ku czci Twego Boga, Pana. Nie możesz przeto w dniu tym wykonywać żadnej pracy, ani ty sam, ani twój syn, ani twoja córka, ani twój niewolnik, ani twoja niewolnica, ani twoje bydło, ani cudzoziemiec, który mieszka pośród twych bram. Bo w sześciu dniach uczynił Pan niebo, ziemię, morze oraz wszystko, co w nich jest. W siódmym zaś dniu odpoczął. Dlatego pobłogosławił Pan dzień szabatu i uznał go za święty. Czcij ojca twego i matkę twoją, abyś długo żył na ziemi, którą twój Bóg Pan da tobie. Nie będziesz zabijał, nie będziesz cudzołożył, nie będziesz kradł, nie będziesz mówił przeciw bliźniemu twemu kłamstwa jako świadek, nie będziesz pożądał domu bliźniego twego, nie będziesz pożądał żony twego bliźniego, ani jego niewolnika, ani jego niewolnicy, ani jego wołu, ani jego osła, ani żadnej rzeczy, która należy do bliźniego twego.
Jeszcze raz więc, niech każdy z nas <clears throat> przeglądnie się swojemu sercu, poprosi Jezusa, aby pomógł mu znaleźć siebie samego w tej drodze duchowego wychowania. Pan Bóg zawarł z każdym z nas przymierze. Chce, abyśmy sobie przypominali, kim jesteśmy w Jego życiu. I Pan Bóg także wzywa każdego z nas, abyśmy na nowo kochali Go, dbali o Jego szacunek dla Jego i abyśmy szanowali także drugiego człowieka ze względu na Niego. Panie, prosimy Cię, poukładaj nasze serca, odbuduj hierarchię wartości w naszych sercach, uczyń nas Twoimi i pozwól nam, abyśmy umieli oddać siebie w Twoje ręce. Prowadź nas drogą zbawienia. Otwórz nam oczy, daj nam odwagę, abyśmy zauważyli nasze niedoskonałości i z radością poddali się Twojemu prowadzeniu, abyśmy lepiej kochali. Polećmy nasze serca, nasze nadzieje, nasze radości, ale także to, co nas boli i co nam jakoś Słowo Boże wyświetla, co nas dotyka, wstawiennictwu Matki Bożej. O Maryjo Słodka Pani Tarnowiecka,
Dusza w niebie, wyszłaś do nas serce przez przeróżne prowadź nasze po drodze zdrowej Przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy wraz. Niech przed nowym testamentem starych prawów ustąpi czas. Co dla zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi hołd po wszystkie wnieśmy dni. Niech podaje wiek wiekowi tym triumfowo dzięki czci, a równemu im duchowi niech Niechaj wieczna chwała brzmi. Amen.
Módlmy się. Panie, który jesteś Bogiem miłości, prosimy Cię o odnów w naszych sercach przymierze, które w miłości zawarłeś z nami, który żyjesz i królujesz przez wszystkie wieki wieków.
Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz, zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz, zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz, zawsze i na wieki wieków. Amen.